Odwiedź stronę eddiparts kropka p l. Wybierz interesujący Cię produkt. Na stronie produktu kliknij ikonę widoku trzysta sześćdziesiąt stopni. Znajdziesz ją w dwóch miejscach, na końcu kafelek podglądu zdjęć produktu oraz w prawym górnym rogu zdjęcia produktowego. Po kliknięciu otworzy się interaktywny widok okna trzysta sześćdziesiąt stopni. W nawigacji pionowej znajdziesz dwa przyciski: przełącznik widoku pełnoekranowego oraz przełącznik automatycznego obracania produktu. W trybie tym obraz obraca się automatycznie, zatrzymując się na ujęciach z podanymi wymiarami. Nawigacja pozioma zawiera cztery przyciski. Auto Orbit – funkcja automatycznego płynnego obracania produktu we wszystkich płaszczyznach. Zoom in oraz Zoom out. Użyj ich, aby przybliżyć lub oddalić produkt. Move. Funkcja ta umożliwia ręczne obracanie produktu. Aby obejrzeć produkt z każdej strony, przeciągnij myszką lub palcem w lewo lub w prawo.